Druga sprawa, szanowni państwo, to kwestie ochrony zdrowia. Ja też w kolejnej interpelacji pytałam o kwestie związane z nadprogramowym leczeniem, a także programami lekowymi. Uzyskałam informację, że w szpitalu Copernicus osoby, które chorują na chorobę Leśniowskiego-Crohna, chorzy na rdzeniowy zanik mięśni, chorobę Parkinsona, stwardnienie rozsiane oraz na łuszczycę plackowatą nie będą w tym roku objęci już programem leczenia, programem lekowym, będą przesunięci na rok kolejny. Szczerze współczuję osobom, które chorują na te choroby, bo one bardzo, bardzo mocno utrudniają funkcjonowanie. Z drugiej strony województwo pomorskie ma zamiar przeznaczać środki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, pomimo, i to jest pośrednik tak naprawdę, a my mamy bezpośrednią możliwość wspierania osób, które chorują na bardzo dotkliwe choroby i robimy to przez pośredników. Dlatego też uważam, że ten budżet po prostu nie jest dobry, jest zły, jest tragiczny.